Karta płatnicza XRP Mastercard wystartowała wczoraj. Dostali dofinansowanie w wysokości 75 milionów dolarów od Gemini. I to mogłoby przenieść XRP z wirtualnych wykresów do realnego terminala płatniczego na całym świecie. To jest właśnie taki most do mainstreamu, na który czekała społeczność XRP Army. I to już nie fikcja. Wczoraj XRP przebił kapitalizację rynkową BlackRock, największego giganta finansowego na świecie. Sprawdźmy, jak reaguje rynek i co czeka nas dalej. Podczas gdy kapitalizacja rynkowa XRP osiągnęła nowy kamień milowy, cena aktywa jednak w ostatnich dniach zaliczyła gwałtowną korektę. 18 lipca XRP dobił do nowego ATH na poziomie 3,65, ale od tego szczytu spadł prawie o 20%. Dzisiaj notowany jest na minusie niemal we wszystkich przedziałach cenowych. Wczoraj XRP zaczął iść leciutko w górę, ale po osiągnięciu 3,12 nagle bum, zjazd. I podobnie wyglądało to w bardzo podobnym czasie na Etherze. Silny wzrost i nagle bum, spadek z klifu. Niektórzy mówią, że to manipulacja i te instytucje znowu mieszają. Starzy inwestorzy bitcoina na przykład zaczynają jednak odmrażać portfele i uciekać z bitcoina. Część ich kapitału płynie do altcoinów, do Ethera, a niektórzy, zgadliście, wybierają XRP. Dlaczego? Bo XRP ma realne zastosowanie i stoi u progu adopcji instytucjonalnej. Niedawno kurs XRP uformował formację cup and handle, czyli ta filiżanka z uchem, która jest silnym sygnałem kontynuacji trendu wzrostowego i często pojawia się przed większym ruchem w górę. Cena obecnie konsoliduje się w opadającym kanale, czyli właśnie tworzy to ucho. Wybicie powyżej tego poziomu może uruchomić wzrostowy impuls w stronę 3,80. Jeśli kupujący utrzymają impet, XRP może rozszerzyć wzrosty nawet w kierunku psychologicznego poziomu 4 dolców. Oczywiście mamy też stronę spadkową. Jeśli cena nie utrzyma się, wsparcie znajdujemy dopiero w okolicy 2,50. Ale ETF-y dla XRP to kwestia czasu. Kiedy instytucje takie jak Grayscale, BlackRock, 21 Shares, Franklin Templeton wejdą na rynek, XRP to nie będzie jednodniowy rajd. Mówimy o napływie kapitału przez wiele miesięcy, październik, listopad, grudzień, aż do pierwszego kwartału 2026 roku. I naprawdę czekają nas ekscytujące tygodnie. Prawdopodobnie alt season ruszy w połowie września. Owszem, istnieje 84% szans, że prezes Fed Jerome Powell obniży stopy procentowe we wrześniu, a rynki akcji osiągną nowe rekordy w wyniku tej decyzji. Jednak część tej euforii może już powoli wygasać. Jak w takiej sytuacji ustawić swój portfel inwestycyjny? No bo pytanie, czy czeka nas największa wyprzedaż w historii, czy może jednak ceny aktywów poszybują w kosmos? Jeśli jednak chcesz się przygotowywać na wzrosty, to z tokenem T6900 nie musisz się tym specjalnie przejmować, bo kupując w przedsprzedaży wiesz, że im szybciej kupisz ten token, tym taniej go dorwiesz w ICO. Linka do ich witryny znajdziesz w opisie filmu. A czas się kurczy, bo ta przedsprzedaż oficjalnie startuje już za 2 dni.
Zebrali już 2,5 miliona dolarów, a my będziemy na żywo podczas premiery obserwować, jak zadziała kurs. A więc jeśli chcesz go kupić, to link do projektu znajdziesz w opisie filmu. T6900 został poddany audytowi przez CoinSalt, SolidProof, więc tak naprawdę nie trzeba się martwić podejrzanym kodem czy ryzykiem rug pulla. Oczywiście, czy wystrzeli od razu? Tego nie wiem, ale zapraszam Was już dziś na live i liczymy na mocny start. Dajcie znać, co myślicie o tej całej sprawie, o XRP, o karcie na Mastercard oraz o tokenie 6900. Do usłyszenia.